Z łóżeczkiem w ręku. Ty koniu, kurde, gdzie ty uciekasz? Chodź tu. Minecraft ale, kolejny odcinek i dzisiaj nagramy odcinek Minecrafta, ale gramy na pole widzenia trzydzieści. O kurde. Ej, dobra, jeszcze takie granie. Takie granie jest okej. Ale granie na koniu z takim czymś, to to jest normalnie niemożliwe. <laughs> W sensie to, to, to dziwnie to wygląda, bardzo dziwnie. Jakby no, jeszcze kiedyś zagramy na Quake Pro, czyli na tym. Yy, na tym się lepiej gra na pewno niż na trzydzieści, ale no... Ja pierdzielę, jeszcze, jeszcze tutaj woda jest i bagna, no nie, gdzie ja mam teraz iść, żeby ten koń nie utonął? Nie, czekaj, kurde, klawisze mi się mylą, <laughs> nie, nie umiem grać na takim Minecrafcie, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje i nie da się tak grać. Ktoś tak w ogóle gra w Minecrafta? Kurde, skacz koniu, nie wiem, totalnie nie widzę, co się dzieje, nie? Ej, no co? Ha, bo tu taki ten był. Yy, nie, no nie, nie da się tak grać w Minecrafta, dziwnie jest strasznie. Yy, nie widzę nic totalnie, co jest pode mną. Yy, chociaż teoretycznie mogę włączyć F, F pięć i F trzy. No ale niby mogę tak grać. Bo w sumie w regułach... O kurna, żaby nowe! Ty, żaby nowe! Siema! Ej, dobra, chodzenie jest też dziwne, bo mam wrażenie... Jestem gdzieś tu, a mam wrażenie, jakbym był już gdzieś tu. Ale żaby nowe. Yo! Coś za nie dostanę, jak je zabiję? Chyba ten taki blok, yy... Nie. Kurde, pierwszy raz w Minecrafcie na Survivalu widzę te żaby. A nie, bo jeszcze... Sorry, nie, jeszcze widziałem je na yy, jeden dwadzieścia jeden, bo jedną żabę przyprowadziłem. Ale nie mam pojęcia... Yy, nie, pa nie mam pojęcia, co one robiły, bo... <laughs> Siema Żabson. Żabson, <laughs> kurde. Yy, w Minecrafcie nigdy ich za bardzo nie wykorzystywałem i raz tylko w życiu na jeden dwadzieścia jeden nie znalazłem, ale to nie, nawet nie na tych bagnach, tylko na tych drugich bagnach, yy, na Morzynowych. I dropu chyba nie dają, nie? Yy, za to za rozmnożenie chyba jest ten taki jakiś blok, yy, ale nie wiem nawet, czym się rozmnaża. Czekaj, nie wiem, ziarna chcecie? Kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czym się, ro- czym się rozmnaża takie żaby? Może jakimiś owadami? Czekaj. Co jedzą żaby? To są żaby, nie, nie ropuchy. Żaby. Eee, może wodorostami. Ty, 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 ty. Dobra, nożyczki. Nożyczki. O, dobra, wyrzućmy sobie... A nie, tu mamy wodorosty, czekaj. Dobra, to wywalę to drewno.
Ej, chcecie? Chcecie? Halo? Czemu tam lewituje? <laughs> Czemu tam lewituje ten? Hej, chcesz? Nie. To wiecie co? Ja myślę, że to może o to chodzić. O to tutaj. Także weźmy sobie tak, zróbmy. Weźmy sobie, zbierzmy to i chyba tym się kormiło, nie? Nie wiem, kiedyś u Jimmy'ego to widziałem, ale nie pamiętam. Nie? Też nie? Co? Co one jedzą? Żółwie to chyba jedzą. Co one jedzą? Słońce już zachodzi, no nie. Dobra, łóżko, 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 łóżko. Kij z tymi żabami. Yy, chciałem tylko powiedzieć, że yy, nie było teoretycznie w zasadach, yy, że nie można używać F pięć, więc... A więc sobie użyję, co mi tam. Enderman się ma. Dobra, chodźmy może spać. Tylko jeszcze bym dojechał tutaj, ale na serio, jak patrzę w dół, to jest, to czuję się o wiele szybszy niż jak patrzę w przód. O nie. Dobra. To już prędzej idźmy spać, nie? Już prędzej pójdę spać niż ten, napiję się coli. O Jezu. O. Czy tylko ja... Gdzie jest ten koń? O, No, kolejny minus grania na y, trzydziestu polach widzenia. <clears throat> To jest to, że totalnie nie widzę, co się wokół mnie dzieje. Y, no, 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 no. Y, myślałem, czy by dzisiaj nie nagrać Minecraft Hardcore, ale szczerze y, to jest tak, że mam o kolejne konie. Mam, o, aż mi to przypomniało miniaturkę y, z jeden dwadzieścia jeden kiedyś, jak y, robiłem te szybkie konie. Nie, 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 to było coś innego. Coś tam i taki napis konie były, nie? To wygląda ten seed bardzo podobnie. Dobra, tutaj taka mini plaża. Ale wiecie co? Chwila, dobrze jadę? Dobrze jadę. Nie, serio, dziwnie się tak jedzie na, <laughs> na trzydziestce. Tu coś jest, czekaj. Nowy wilk, znowu. Nie mam kości. Trzeba było w nocy. Chociaż nie, szkie-, szkieleta bym nie zabił chyba z takim, yy, z takim polem widzenia. Czy tam jest statek? Ty! Widzieliście to? Widziałem kałamarnicę, która yy, ten swoim dziobem tak podskoczyła. Kurde, koniu. Tak swoim, yy, ta, nie dziobem, tylko no wiecie, o co chodzi. Yy, no nie, znowu woda, Jezu. Proszę cię, koniu. Proszę cię. No nie, jeszcze ginę. I znowu woda, no nie, znowu woda, znowu woda. Zejdź z niego. No nie, bo ja shifta trzymam, dobra. Ej, no nie da się tak grać, no co to ma być? To jest niemożliwe, <laughs> nie? O! Dobra, widziałem swoją gębę przez chwilę. Czy to jest w ogóle... Yy, czy to jest w ogóle... Tak, to jest... Okej, chciałem tylko sprawdzić, czy to jest yy, ten skin, który był robiony... Bo kiedyś robiłem skina i robiłem go na grubszej warstwie. Natomiast teraz robię skina na... Yy, Robiłem na grubszej warstwie skina, tej, co mam teraz, włosy i szelki i spodnie. Natomiast y, kiedyś robiłem na... na y, kiedyś robiłem na y, tym, na tej takiej grubszej warstwie właśnie, a teraz zrobiłem już na normalnej, cienkiej, w sensie pierwszej warstwie i ta grubsza jest tylko niektóre rzeczy. Wiecie, o co mi chodzi, no. Y, no i y, w ogóle mam szelki w tym skinie. Szelki, szelki wiecie się skąd wzięły? Inspirowałem się bardzo skinem Shendiego, to można zauważyć, bo mam, mam, yy, mam te, w ogóle buty jak głupio na tym wyglądają, ale mam... Yy, powinni zrobić buty jeszcze jeden piksel yy, tak do środka. Ale mam, chciałem powiedzieć, że mam skina podobnego, bo mam yy, szelki i mam yy, te, mam yy, szelki i mam yy, muszkę, o, muszkę. I tylko to jest podobne do skina, no jeszcze, no jeszcze ta biała koszula y, trochę jest podobna, ale to jakby już bardziej y, mi to pasowało niż chciałem do tego. A ja mogę na ciebie siąść, halo. No i skin jest podobny do Shendiego, ale zrobiłem go po swojemu, włosy, twarz inna, yy, także różni się. Te rękawki, on chyba miał krótkie rękawki, chociaż nie pamiętam, tam jest statek w ogóle. Yy, w każdym razie inspirowałem się skinem Shendiego, ale zrobiłem go po swojemu. Yy, I bardzo mi się podoba ten skin. Jeszcze był modyfikowany trochę yy, na przestrzeni lat, ale taki jaki jest teraz, to mi się wydaje, że go w najbliższym czasie nie zmienię, bo jest yy, fajnie zrobiony, ma swój klimat i nie mam zamiaru. Chwila, ja tu byłem? Chwila, ja tu byłem? Halo? Czy ja się cofnąłem gdzieś? Czy ta skrzynka może być pusta? Ej, chwila, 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 co? Ej, takiego mindfucka mam. Co jest? W ogóle te nowe bobelki jakie fajne. Nie, ja tu chyba nie byłem. Nie, ja też nie wiem. Możliwe, że tu byłem, ale totalnie nie pamiętam. A ta mapa w ogóle? Może coś, coś mi się odsłoni w końcu. Ja, ja bym ją tak wziął gdzieś tutaj yy, pod rękę. O, mogę w ogóle... Nie, nie, nie mam strzał, więc w sumie nieważne. Dobra, będę chodził z tą mapą, żeby widzieć... Yy... O, może to tam gdzieś jest? Jak kropka się robi większa, to znaczy, że jestem blisko. A kropka się robi mniejsza, to znaczy, że jestem daleko. Ale nie wiem, czy to było tutaj. Nie wiem, czy to jest stąd, więc tak trochę... Hmm, no tak to już w ogóle nic nie widzę. Yy, dobra, może gdzieś tutaj? Chociaż kija, jak, jak będzie, zmniejszy się kropka, to wywalam ten skarb i... Znaczy wywalam tą mapę i lecimy gdzieś indziej, bo nie chcę szukać teraz skarbu, jakoś tak. A ja mam wrażenie, że wracam i w totalnie złą stronę idę. Czemu ja mam takie wrażenie?
Ja w totalnie złą stronę idę. No kurde. O, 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 jestem niedaleko chyba skarbu. To może jednak go sobie odwiedzimy. W tom, ale teraz czy w tom iść? Może to tam gdzieś jest, dobra, to ja bym sobie tam poszedł. Kurde, lina by się przydała. Wiesz co, koniu? Ja z ciebie biorę siodło i idę na nogach, bo przecież z nim to ja nigdzie nie dojdę, bo trzeba łódką płynąć. Dobra, dopłyńmy gdzieś tam. E, w każdym razie inspirowałem się skinem Shendiego, ale zrobiłem go po swojemu i moim zdaniem jest... Yy, nawet bardziej lubię swojego niż jego. E, Shendiego znałem kiedyś tylko z Ferajny, nigdy go nie oglądałem tak szczerze. E, ale spoko, spoko był youtuberem, śmiesznym. Już nie nagrywa chyba z tego co wiem. Dobra, możliwe, że to jest jednak gdzieś po tamtej stronie. No, chyba tam gdzieś. Eee, wiecie co wam powiem? Nie wiem, no sobie coś gadam. Nie. Idźmy w tamtą stronę gdzieś. Dobra, kija. Kija z tym skarbem. Nie idziemy. Nie mam totalnie pojęcia gdzie iść, żeby go znaleźć. Hmm. Fajnie by było tą nową strukturę znaleźć, bo tych nowych struktur jakoś nigdy nie mam farta, żeby ich znajdy- znajdywać i yy, znajduję tylko yy, te stare wszystkie ten w jeden trzynaście było dużo tych statków. Mam wrażenie, że zmniejszyli ich ilość spełnienia, bo yy, spawnowania, bo kiedyś ich było multum, multum ich było normalnie. O kurde, jakie góry, co jest, ty, ale fajnie. Znowu bagna? Czy ja zrobiłem jedno wielkie kółko? Ja tu chyba nie byłem, ale nie wiem w sumie. Może ja bym zbroję jakąś zrobił, bo ja tak chodzę yy, trochę odważnie, zbyt odważnie. Także crafting, yy, zbrojeczka leci, tutaj jeszcze jakiś hełm zrobimy, proszę bardzo, o, o, o. I możemy lecieć. I powiem wam, że no dziwnie się gra. No, bardzo dziwnie. Okej, ale nie mam żelaza, mam w tym, więc jakiś plus. Mm, jakieś złoto może bym sobie spodnie zrobił z tego. osiem jest. A na ten siedem potrzeba, dobra. Jakby tu był blok złota, to by było fajnie. O! Hmm, dobra. Dobra, nie jest źle. Dobra, może weźmy. Chyba że będzie tu gdzieś złoto. Kurde, muszę tak patrzeć pod nogi, bo nic nie widzę. Nie, tu nic nie ma ciekawego. Lecimy. To jest portal praktycznie zbudowany, ale nie mam nawet obsydianu, żeby go dobudować, więc sobie odpuścimy. I szukam tego idealnego miejsca na dom. I tak będę znowu jak jeden dwadzieścia jeden. Nie, sorry, jak w hardkorze chodził i, i szukał domu przez, przez dziesięć odcinków, a potem wszystko, najazdy ten, a potem y, skończy się tak, że stanę w jednym miejscu i, <laughs> i tam będzie już koniec serii, nie? Ale tutaj y, przede wszystkim chciałbym zabić smoka. Nie chcę za bardzo budować, po prostu do budowania mam dużo innych serii z Minecrafta. Tutaj chcę zabić smoka i na tym się skończy. I tak samo na Flatworldzie chcę zabić smoka i skończyć. Eee...
Dobra. Dobra, dobra, dobra. No nie, rozpadało się. W ogóle powiem wam taką jedną ciekawostkę. A jeszcze propos tego Shindiego. Ten skin jest inspirowany, ale... Yy, nie wiem, co chciałem w sumie <laughs> powiedzieć, już nie pamiętam. Kiedyś chciałem zrobić takiego chłopa w bluzie. W jakiejś bluzie fajnej, z kapturem, coś takiego. Ale nie założonym, tylko takim z tyłu. Yy, jakieś dżinsy albo coś. I taki... Miałem taki pierwowzór, który zrobiłem na jakiejś aplikacji na telefonie, ale sobie to odpuściłem. I zrobiłem y, potem tego skina z szelkami, który już został i y, jak dla mnie on jest świerkowy las. Może tam będzie moja wymarzona wioska. W każdym bądź razie skin został. Trochę go modyfikuję co jakiś czas i dodaję nowe rodzaje tego skina. Lamy, kurde, lamy. Także z tym skinem tak to bywa. Dobra, idźmy szybko spać. Yy, kurde, Lama Pablo, Lama Pablo. Taką mam nostalgię do Minecrafta yy, jeden jedenaście, yy, do, do starych serii Roxa. Ostatnio yy, znalazłem tą piosenkę, której szukałem od kilku lat, yy, mianowicie siema. Yy, yy, coś tam Manhill. Yy, nie pamiętam jak się... Nie. Gdzie ten las świerkowy? A, to jedno drzewo było. Kurde no. No i znowu te konie, które mi przypominają o tej miniaturce. Ale mam dzisiaj tematów do gadania. Co jest grane? Jestem rozgadany jak normalna jakaś katarynka. Nakręcony. Co jest? A już mi gardło, gardło mi wysiada, a ja mam tematów na milion odcinków, nie? Już bym chciał skończyć ten odcinek, bo w sumie nic nie znalazłem i raczej nie znajdę już dzisiaj. A tu tyle tematów jest do gadania. Normalnie aż bym odcinek z parkura mógł nagrać, kurde. W każdym razie szybko powiem jeszcze. Struktury. W jeden trzynaście non-stop znajdywałem statki, teraz mam wrażenie, że ograniczyli. O, nowy biom, nowy biom, fajnie. Nowe drewienko będzie. I mam wrażenie, że też nie mogę totalnie znaleźć y, tych struktur. Może raz albo dwa razy znalazłem. Raz y, moim kolegą Krzyśkiem y, grałem na Xboxie i znaleźć, albo na PlayStation u niego i znaleźliśmy y, znaleźliśmy Minecrafta w Minecrafcie. <laughs> Znaleźliśmy Minecrafta, tak. Znaleźliśmy w Minecrafcie tą strukturę, y, ja na jeden dwadzieścia jeden też ją znalazłem, tą taką, y, że masz strukturę, ej, ej, podsadzanie się jest totalnie awkward. W sensie, naprawdę dziw, dziwnie, bardzo dziwnie. Me ultra dziwnie. Kurna, przydałby się shulker box. A, nie mam gdzie tego wszystko pomieścić. A wszystko potrzebuję. Dawaj mi te grzyby. W sumie to grzyby mi nie są potrzebne, bo nie robię zupek ani nic, no ale fajnie by było je mieć. I to drewno też. Co jest mniej cenne? Co jest mało cenne, co bym tu mógł wyrzucić? Węgiel? W sumie dobra, zrobię sobie pochodnie i wyrzucę ten węgiel.
Eee, a żeby wyrzucić węgiel, potrzebuję wyrzucić jabłka. No znowu mój pies się drze. Co mu jest tam na dole? Ostatnio znalazłem piosenkę z y, Minecrafta y, Roxa. Ro, y, Roxa odcinek, y, kurde, za dużo tych pochodni. Y, od Roxa ten taki... Ojej, jak to się nazywało? Minecraft Dzień Zagłady. Kiedyś nawet nagrałem z tego odcinki, ale yy, powiem, że poszło nie tak i nie wgrałem modów i potem postaci żadnych nie było i się zastanawiałem, co ja zepsułem. <laughs> Także no. Kurde, szkoda, że Dzień Zagłady pięć nie wyjdzie. Ja pitole, to była moja ulubiona seria Roxa chyba, nie? Jeszcze jeden trzynaście, jak grał ten taki survival. To było fajne. Mea. Mea nigdy nie oglądałem, ale tam widziałem jakieś odcinki wspominające i ten, ale no to, to akurat mi nie siedzi Mea, nigdy nie siedziało mi. Wolę tego nowszego Roxa, nie aż takiego ultra starego, ale tego starego Roxa też. I szczególnie jak mapki nagrywał, ja pierdzielę, jego content mapek był zarąbisty. To jest naprawdę polska legenda, nie? Polska legenda Minecrafta. No i dobra widzowie, ja mam nadzieję, że w tym momencie skończymy. Ostatnia rzecz, struktur nie mogę znaleźć, totalnie. Mam pecha. No i to tyle. Halo.